Dzień dobry. W kolejnym teście jurorskim w Pasadenie Honda Clarity Plug-in Hybrid. Mam najpierw bardzo istotne pytanie. Czy flagowe okręty typu hybrydowego, nie mówię o plug-in, tylko hybrydowego, tak jak, nie wiem, Toyota Prius i właśnie Honda Clarity, czy one muszą być tak strasznie na siłę udziwnione? Dlaczego nie można normalnej wajchy zrobić do wybierania przełożenia, tylko niektóre się wybiera pociągając, niektóre naciskając, niektóre mają oddzielne przyciski, a poza tym ten samochód z zewnątrz wygląda i wewnątrz też, w sensie kokpitu, wygląda po prostu na taki zrobiony na siłę design. Nie rozumiem tego, nie wiem po co. No ale to mniej istotne w tej chwili. Bardziej istotne jest to, że w wydaniu Hondy taki samochód trochę większy od kompaktowego, czyli trochę większy od Priusa, ma zespół napędowy o mocy prawie 220 koni mechanicznych. A to już jest coś. Bardzo mi się podobają kamery. To jest pomysł Hondy. Poza lusterkami mamy tu kamery, które pokazują, jak wygląda to, czego nie jesteśmy w stanie dostrzec. I to jest rzucane po włączeniu kierunkowskazu. Mamy obraz prawej burty. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Natomiast, no tak jak powiedziałem, zupełnie, kompletnie mi się nie podoba udziwnienie designu, a sam samochód jest niewątpliwie bardzo szybki. Jest też zupełnie inny w charakterze od Priusa, bo jeszcze ani razu nie uruchomił mi się silnik benzynowy. Cały czas jadę na prądzie, mimo że naciskam na gaz z całkiem normalną siłą.
A propos, jeszcze nie podoba mi się, to jest idiotyczne, nie jest w stanie nikt tutaj wsadzić palca, żeby to odpowiednio obsługiwać. Zobaczcie, to trzeba teraz paznokciem wydłubywać. O! Bez sensu. Zupełnie bez sensu. No, udziwniony, przedobrzony design. Samochód jest wielki, bardzo wygodny, całkiem szybki. Zaraz na autostradzie zobaczymy, jak wygląda jego realna szybkość. Nie będę go już pędził na Angeles Crest Highway, na górską krętą drogę. Po pierwsze, czas mnie goni, a po drugie, no niespecjalnie mnie to już interesuje. Uwaga, noga w podłogę. Oczywiście jest tu tak samo ECVT jak w Toyotach, tylko jak słyszycie, efekt wycia jest bardzo wyraźny. Niemniej dynamika przyspieszania tego samochodu jest bardziej niż imponująca. No, biorąc pod uwagę, że pod względem mocy systemowej, systemowego momentu obrotowego jest to niemal dokładny odpowiednik tego, co dopiero co testowałem w Toyocie RAV4 i co jest pod maską Lexusa ES, no to po prostu jest czym jechać. Dla samej przyjemności uwaga, super, po prostu super te kamery boczne. Naprawdę mi się to strasznie podoba. Bardzo mi się również podoba ten samochód w sensie jazdy, w sensie prowadzenia. Jest co prawda nieco zbyt chopliwy, w czym no nie pasuje do imidżu Hondy, ale trudno tak naprawdę robić z tego jakieś sceny, jeśli auto ma ambicje być de facto średnią klasą i jeśli chodzi o przestronność i wygodę, zdecydowanie tą klasą jest. Kompletnie niepotrzebne jest tak wysokie umieszczanie fotela. Siedzę, mając maksymalnie opuszczony fotel. Czuję się, jakbym był co najmniej w crossoverze, jeśli nie w suwie.
Bez sensu i niepotrzebnie, czyli de facto ta sama kategoria co z designem. Ten samochód byłby kapitalny, gdyby miał design normalnej na przykład Hondy Accord, której też już niestety nie ma, przynajmniej w Europie. A Clarity plug-in hybrid, czyli hybryda z możliwością doładowywania z gniazdka lub specjalnej ładowarki, właściwie spokojnie mogłaby zająć miejsce Accorda, tym bardziej, że no tak jak mówię, jest bardzo pojemna, ponieważ jest pluginem, to umożliwia jednak jazdę nawet w długie odcinki trasy, bo jak się skończy prąd, to jedziemy na benzynie. Mocy z całą pewnością wystarczy. Za każdym razem jak myślę o Hondzie Accord, to staje mi przed oczami bardzo, bardzo, bardzo od dawna przyjaciółka, która jest fanatyczną wyznawczynią Hondy, która dostaje białej gorączki od czasu, kiedy zlikwidowano dostępność Accorda. I zastanawiam się, jak ją namówić na to, żeby coś takiego sobie sprowadzić ze Stanów Zjednoczonych. Tylko jak ją znam, to jak już, to by sprowadziła po prostu amerykańskiego Accorda i tyle. Bardzo, bardzo, bardzo dobre, bardzo miłe auto. No i jeszcze w dodatku, ze względu na to, że jest hybrydą, to ma potencjał bardzo oszczędnej jazdy. Mówię o potencjale, ponieważ no, moje wywody na temat pluginów już znacie. One się sprowadzają do tego, że rzeczywisty zasięg na akumulatorach jest wręcz żałosny, a jak się skończy, to na benzynie nie uzyskamy żadnego dobrego wyniku z prostego powodu. Mały silnik ciągnie wielkie auto i musi jednocześnie ładować baterię. Ale potencjał jest. Ten samochód ma również potencjał, ogromny potencjał jako samochód rodzinny. Bardzo mi się podoba, świetnie mi się tym jeździ. Mańka, to do ciebie. Możesz spokojnie kupić sobie Clarity i to nawet właśnie hybrydową plug-in i będziesz bardzo zadowolona. Dziękuję, do widzenia.